Słuchajcie, jesteśmy aktualnie na wielkim pochodzie juwenaliowym naszych jeleniogórskich studentów. Ze mną Beata Sroka, przewodnicząca Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej. To jest pierwszy taki pochód studentów w tym mieście, z tego co się orientuję. I jak jest?
No jest rewelacyjnie, w ogóle przyszli ludzie, przebrali się, spójrz tylko na nich, po prostu tańczą, bawią się, krzyczą, rewelacja.
Wasz temat, Polaczki i cebulaczki, o co chodzi?
No, próbowaliśmy wymyślić jakiś temat, tak? Coś, co byłoby chwytliwe. I pomyśleliśmy, że typowy Polak na wakacjach to jest właśnie to, bo pokazuje, jaki mamy dystans do siebie. No i jest dobra zabawa, każdy ma skarpetki frotę, proszę bardzo, klapeczki, strój obowiązkowy, ręczniczek i jedziemy.
I pogoda dopisuje.
No pogoda jest niesamowita.
I jeżeli chodzi o to, co dalej będziecie robili w trakcie tych juwenaliów? Co jeszcze szykujecie dla naszych studentów, nie tylko koncerty?
Nie tylko koncerty oczywiście, bo w tym roku jest typowo prostudencko, dla studentów, juwenalia. Tak, kończąc pochód, zaczynamy grę miejską dla studentów. Na Błoniach 20 różnych konkursów, które studenci lubią najbardziej, takie zaprawiane.
I wszyscy w górę! I młyneczek!
Ze mną kanclerz Karkonoskiej Państwowej Szkoły Wyższej. Pani kanclerz, jak się pani bawi ze studentami?
O, rewelacyjnie! To znaczy oni mnie zaprosili na 13 i doszłam do wniosku, że tak jak oni się bawią, tak powinny się bawić również władze uczelni. Zmęczyli mnie, ale sądzę, że do wieczora zbiorę siły.
Zmienia się wizerunek jeleniogórskich studentów, prawda?
Oczywiście, ten kolorowy tłum już świadczy o tym, że studenci potrafią się bawić, a jeżeli jeszcze zachęcimy, żeby przyszli wszyscy, to już w ogóle będzie rewelacyjnie.
I Jelenia Góra to bardzo dobre miejsce do studiowania.
Jelenia Góra to rewelacyjne miejsce do studiowania, świetna baza, mili ludzie, już w tej chwili sporo klubów studenckich i przyjazne, jak widać tutaj, ze strony również władz miasta.
Czego życzyłaby pani studentom z okazji ich święta?
O, szampańskiej zabawy.
Musimy coś zrobić, żeby te klucze dostać. Co wy na to, moi drodzy? O, świetnie, świetnie.
Przekazał pan klucze studentom do miasta Jeleniej Góry. Nie boi się pan, że taka duża ekipa, która bawi się tak świetnie, tą Jelenią Górę naszą rozniesie?
Trochę się boję, ale skoro przeżyliśmy po to, znaczy wojnę 30-letnią i Szwedów, to i przeżyjemy młodych ludzi. Niech ich będzie więcej, niech się świetnie bawią. Jestem spokojny.
Czy Jelenia Góra to dobre miejsce na studia?
Myślę, że świetne. No, to widać po młodych ludziach, po ludziach zadowolonych.
Szkoły niezłe, coraz lepsze, idące w górę. Natomiast gdzie można pójść w góry, gdzie można pojeździć na nartach, gdzie można się powspinać, gdzie tacy przystojni chłopcy i wspaniałe dziewczyny, tylko w Jeleniej.
I stara się pan wspierać inicjatywy studenckie.
Przez cały czas no, staramy się, współpracujemy na bieżąco. No, najważniejsze, żeby byli chętni do studiowania, ale to już jest problem ich samych, uczelni, wykładowców, żeby byli jak najbardziej atrakcyjni. Myślę, że to jest do zagrania.
Jakie życzenia dla studentów z okazji ich święta?
Jak sobie przypominam swoje czasy z juwenaliów, zawsze juwenalia przypadały przed sesją, więc życzę im, żeby w takim tempie i w takim stylu, jak tutaj tańczyli, przeszli sesję.
A najlepsze pana wspomnienie ze studiów?
Poznanie mojej żony.